Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Marcin Sędkowski, jestem zielarzem i w tej serii wideo odpowiadam na najczęściej zadawane pytania oraz te, które są najciekawsze, a spis tych, które wybrałem do tego odcinka, znajdziesz w opisie do tego wideo. Jakie zioła pomagają przy boreliozie? Proszę o poradę, dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Ja również pozdrawiam, a do leczenia boreliozy ziołami przygotowuje się tak naprawdę cały protokół terapii, bo zioła w boreliozie mogą być bardzo pomocne i można je wykorzystać zarówno do takiej bezpośredniej walki z bakteriami, jak i równolegle do łagodzenia tych objawów, które właśnie są związane z samym przebiegiem choroby. No i też warto wykorzystać te zioła, które będą służyć do oczyszczenia z toksyn, które te bakterie cały czas produkują. Dlatego tutaj przygotowuje się taki cały protokół, który będzie angażował organizm tak naprawdę z różnych stron jednocześnie, do tego, żeby te bakterie zadusić, wybić, no i wyrzucić z organizmu. Do takiego protokołu na boreliozę dobiera się przede wszystkim te zioła, które posiadają silne właściwości antybakteryjne i immunostymulujące, czyli na przykład szczeć pospolita, jeżówka, piołun, rdestowiec japoński, koci pazur, kolcorośl, traganek czy nawet wyciąg z borowiny bardzo dobrze się sprawdza. No i do tego zioła, które działają przeciwzapalnie, czyli na przykład goździki, bylice, wyciąg z kurkumy i czarnego z pieprzu, czy nawet kory drzew, takich jak brzoza czy dąb. Do tego zioła na oczyszczenie organizmu, czyli na tak zwany detoks, który omówiłem już de facto w oddzielnym wideo, więc zamieszczę link do niego w opisie albo w komentarzu do tego wideo. No i oczywiście też dla każdej osoby indywidualnie można dobrać zioła na dolegliwości, które posiada w przebiegu swojej choroby, ale są takie dolegliwości, które pojawiają się u większości chorujących, czyli na przykład jest to uczucie niepokoju i lęki. Wtedy można zastosować olejek CBD z ekstrakcji alkoholowej, albo intrakt z jasnoty purpurowej, albo nalewkę z tataraku. Więc tak jak na początku powiedziałem, do leczenia boreliozy przygotowuje się cały protokół terapii i na różnych etapach stosuje się różne zioła w zależności od tego, jak reaguje na nie podopieczny. Więc to też jest temat, na który ciężko jest odpowiedzieć w kilku zdaniach. No i co najwyżej można tak naprawdę nakierować na zioła, ale jeśli jesteście zainteresowani takim dłuższym wideo poświęconym właśnie terapii boreliozy i koinfekcji, to dajcie znać w komentarzu, ja bardzo chętnie takie wideo nagram. Jakie zioła stosować, żeby wzmocnić żyły i tętnice? Takich ziół jest naprawdę bardzo dużo. To, jakie zastosować tak naprawdę, no też po części zależy od tego, jaka jest aktualnie pora roku i na co można sobie pozwolić. I do takich ziół, które właśnie tak wyjątkowo dobrze uszczelniają i wzmacniają naczynia krwionośne, zalicza się przede wszystkim głóg, a surowcem jest zarówno kwiatostan, liście, jak i owoce.
No i do tego kwiaty arniki łąkowej też się bardzo dobrze sprawdzą. Kwiaty i liście bzu czarnego. Do tego też bardzo skutecznie działa ziele dziurawca, o którym było już w tym roku wideo. No i można też wykorzystać działanie uszczelniające korowiny dębu szypułkowego i bezszypułkowego, albo liście buku zwyczajnego, więc wszystko tak naprawdę zależy, no jaka jest pora roku i co możemy sobie pozyskać, żeby zrobić sobie taki świeży preparat, który będzie najlepiej działał. Pani Łucja pyta, jakie zioła na lamblie i bóle wątroby. Zacznijmy od tego, że wątroba nie boli, bo nie jest unerwiona. Mówiłem też o tym w poprzednim wideo o odczytywaniu badań krwi i tam właśnie omawialiśmy sobie wątrobę, ale jeśli pojawia się ból gdzieś tam pod prawym żebrem, no to trzeba wykonać dalszą diagnostykę. A jeśli chodzi o lamblię, no to wrotycz, piołun, liście orzecha włoskiego i kłącze tataraku. Stan zapalny żołądka, co Pan poleca? Jak wyleczyć przewlekłe zapalenie żołądka? Było dużo pytań o stan zapalny żołądka i zauważyłem, że o różnych porach roku pojawiają się takie tendencje do dużej liczby pytań odnośnie jakiegoś organu. No i właśnie w październiku najczęściej są pytania o stany zapalne w żołądku. A jakie zioła pomogą? Przede wszystkim zioła, które osłaniają ścianki żołądka, też będą osłaniać dalszą część pasażu pokarmowego, ale do takich ziół, o których warto wspomnieć, jest przede wszystkim prawoślaz. On dzięki swojemu śluzowi będzie powlekał właśnie ścianki żołądka, chroniąc go przed działaniem kwasu solnego. Do tego sprawdzi się olej z rokitnika, który można stosować również przy wrzodach żołądka. Do tego rumianek, szałwia czy nawet babka szerokolistna sprawdzi się bardzo dobrze. Natomiast to, co jest najważniejsze, to to, żeby najpierw zlokalizować źródło tego stanu zapalnego, czyli to, co powoduje taki stan zapalny, a później to wyeliminować, bo nawet jak się już dowiemy, co powoduje ten stan zapalny, no to wtedy będzie można dobrać te zioła, które właśnie będą działać stricte na to, co powoduje ten stan zapalny, czyli na przykład jeśli jest stan zapalny wywołany przez bakterię Helicobacter pylori, no to wykorzystamy te zioła, które będą ją wybijać. Dlatego samo wyciszenie stanu zapalnego to jest jedno, a eliminacja stresora to drugie. I cały proces terapii żołądka omówiłem też w Akademii Ziołolecznictwa w module Terapia żołądka. Tam krok po kroku tłumaczę, jak prawidłowo przeprowadzić terapię w przypadku tak naprawdę różnych stresorów. Jest już cały moduł opublikowany, więc jak ktoś jest uczestnikiem, to zapraszam do zapoznania się. Jest tam bardzo dużo wiedzy. Co na bielactwo? Ja osobiście nie mam doświadczenia w tego rodzaju dolegliwości, więc tutaj nie pomogę, ale polecam zainteresować się aminkiem większym i dziurawcem. Czy są jakieś zioła na złogi i kamienie w układzie moczowym? Tutaj przede wszystkim sprawdzą się te zioła, które działają moczopędnie i będą powoli rozpuszczać i wydalać złogi z układu moczowego, czyli na przykład pokrzywa, glistnik, fiołek trójbarwny, cykoria podróżnik.
Nawet odwary z pączków brzozy bardzo dobrze się sprawdzą, czy chociażby nawłoć, której teraz jest wszędzie pełno. Jak wyleczyć tiki u młodzieńca? To jest ciekawe pytanie, bo ja sam miałem bardzo dużo tików w dzieciństwie i wszystko tak naprawdę samoistnie przeszło, ale jeśli coś stosować, to takie zioła typowo wyciszające, czyli na przykład nalewka z korzenia kozłka lekarskiego, arcydzięgla, tataraku albo intrakt z ziela jasnoty purpurowej. No też w zależności jaka jest pora roku i co aktualnie można zrobić. To jest coś, czym bym się raczej nie przejmował, bo to z wiekiem może po prostu przejść, ale jeśli coś stosować, no to właśnie takie zioła wyciszające. Na co żywokost? Żywokost stosuje się głównie do regeneracji tkanek, najczęściej skóry, bo wewnętrznie nie poleca się go tak z uwagi na te alkaloidy pirolizydynowe, których też tak naprawdę wcale nie ma tak dużo w żywokoście, dlatego można go wykorzystać tak metodycznie, wewnętrznie, krótkoterminowo, w ramach na przykład leczenia wrzodów żołądka albo owrzodzeń jelit. A to, co sprawia w żywokoście, że tak bardzo dobrze działa na regenerację tkanek, no to właśnie alantoina i z tego względu warto ją wykorzystać na zmarszczki, na wypryski, jakiś trądzik, złamania, owrzodzenia, hemoroidy, nadżerki i tak naprawdę wszędzie tam, gdzie jest potrzebna regeneracja tkanki. Jakie zioła na węzły chłonne? Mniemam, że chodzi o powiększone węzły chłonne, bo węzły chłonne każdy ma, tylko że gdy powiększają się tak, że można je wyczuć palcami, no to jest to znak, że w organizmie dzieje się coś, co powoduje ich aktywację. A wiedząc, że ich funkcją jest filtrowanie limfy oraz udział w produkcji przeciwciał, no to jest dla nas informacja, że ich powiększenie będzie oznaczać infekcję. Więc pytanie powinno brzmieć, co na infekcję, a nie na węzły chłonne. Tylko na jaką infekcję? No właśnie tego jeszcze nie wiadomo, dlatego trzeba tutaj zrobić dalszą diagnostykę, wykonując chociażby podstawową morfologię krwi z białymi krwinkami. No i na tej podstawie trzeba będzie zidentyfikować rodzaj patogena, no i podjąć w jego kierunku działania. A może być też tak, że na przykład nie ma żadnej infekcji, a reakcja odpornościowa pojawia się w wyniku na przykład przebiegającej choroby autoimmunologicznej, a nawet gdy twoje jelita są w złym stanie, no to razem z bakteriami probiotycznymi nie będą wytwarzały odpowiedniej ilości enzymów, a wtedy nawet pokarm może być potraktowany jako patogen, czego efektem będzie właśnie taki objaw typowo przeziębieniowy, no i może właśnie wtedy dojść do powiększenia węzłów chłonnych, więc odpowiedzią na to pytanie tak naprawdę jest prawidłowa diagnostyka. Trzeba zrobić dalszą diagnostykę, no i dowiedzieć się, przez co konkretnie te węzły chłonne się powiększają. Jeśli chodzi o gronkowca, to jest cała masa ziół. Na przykład w korze magnolii znajduje się taka substancja, która kompletnie niszczy gronkowca, który nawet już zdążył się odbudować biofilmem, czyli takim zestawem substancji, który ma osłaniać bakterie przed chociażby antybiotykami syntetycznymi, które są coraz mniej skuteczne.
I oczywiście takie biofilmy produkuje nie tylko gronkowiec, ale tak naprawdę wszystkie inne patogenne bakterie też sobie tworzą takie właśnie bunkry, żeby przetrwać. No i między innymi dlatego SIBO tak często nawraca, a borelioza i koinfekcje są trudne do leczenia. Dlatego najpierw trzeba taki bunkier rozbić, a później substancje antybiotyczne mają otwartą drogę do niszczenia tych bakterii. Natomiast wracając do samego gronkowca, no to sprawdzi się też olejek z oregano, kapsaicyna z chili, dziurawiec, czosnek i na przykład takie substancje, które dodatkowo będą wspierały eliminację gronkowca, czyli kwas linolenowy, on jest w oleju lnianym, kwas oleinowy, on dosłownie rozwala ścianę komórkową gronkowca, a nawet miód manuka ma zdolność do znoszenia antybiotykooporności, więc no, jest wiele takich naturalnych środków, które można zastosować zamiast antybiotykoterapii, która no, de facto będzie niszczyła nasze jelita. W tym wideo to już wszystko, na kolejne pytania będę odpowiadał w kolejnych odcinkach. Dajcie mi też znać, czy te odpowiedzi, które były do tej pory, mają dla Was wartość, czy podoba Wam się właśnie taki sposób odpowiadania na te pytania. I jeśli tak, no to będą częściej się pojawiały takie wideo. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.